Dzień dobry, witam serdecznie. Kolejny dzień, zobaczymy, jak wygląda Bystrzyca. Niby na stronie wrocławskiej facebookowej pisali, że 5-6 rano, bo zrzut ma robić Mietków jakiś tam. I 5-6 rano dotrze to tutaj na rzekę Bystrzycę, ale od strony Marszowic 1,5-metrowe worki, wysokość worków mają układać żołnierze i tak dalej, i tak dalej, ale podjedziemy do Parku Stabłowickiego i zobaczymy, czy z tej strony też jest znacznie wyżej niż było ostatnio, niż było wczoraj, tak? Park jest o tyle fajny, że z boku można od razu zaparkować i sobie tutaj pospacerować. Nie jest on za duży, ale dobra, idziemy zobaczyć. Tu ścieżka, gdzie się chodzi. I takie pierwsze miejsce. No tu brakuje dużo. Czy dużo? Nie tak wcale dużo, ale jest więcej niż wczoraj. No i wczoraj tutaj byliśmy. No ale już jest to wiele, wiele wyżej. No ale jeszcze brakuje, a tam główny nurt. Ciekawy jestem, jak na Marszowicach to wygląda. Jeszcze idąc wzdłuż parku, tu mamy już wodę wszędzie. Czy ona się jeszcze nie przelewa, bo brakuje na wysokość, mi się wydaje, koło metra. Ale jest rozlane. Jeszcze zobaczymy koło tego drzewa wywalonego, co wczoraj macie filmik. To tu było? Nie, nie tu, ale już widzicie też wszędzie jest woda, nie? Ścieżka, a tutaj woda. A to jest to miejsce, gdzie byłem wczoraj. Nie mam teraz podglądu do tamtego filmu, ale jest chyba trochę więcej. Ale tędy idzie. Tam są Marszowice. Już dzisiaj niestety nie mam czasu, żeby tam podjechać. Jest tam na pewno przepotężny korek. Ale będę jak coś na bieżąco. W miarę na bieżąco zdawać relacje. Pozdro. A tu jeszcze mały update, bo słyszałem od dwóch panów, którzy... Czekajcie, przetrę. Którzy tutaj chodzili, że most Brodzki zamknięty. Tam już nie przepuszczają, a najciekawsze jest to, że ludzie, którzy są na skrzyżowaniu, jadą przez to skrzyżowanie, gdzie widzieliście wczoraj, że były korki, jadą tam i zawracają. Nie wiem, czy to jest prawda, ale chyba tak, bo dwóch panów to mówiło, że zawracają, nikogo nie postawili, żeby można było tam w ogóle nie wjeżdżać, tak? Czyli most Brodzki z tego wynika jest zamknięty, worki stawiają od strony tamtej Marszowic w Leśnicy, tam gdzieś niby też troszeczkę podlewa, ale to by trzeba zweryfikować, nie? No.